Witam Cię bardzo serdecznie, Ania Ursa z tej strony. Zrobimy sobie lustro na realne związki, relacje. I teraz tak, warunek pierwszy, jesteś osobą pełnoletnią. Warunek drugi, nie jesteś w ciąży. <laughs> Nie mówiąc oczywiście do panów. Warunek numer trzeci, jest to osoba realna, a nie jakaś tam pisząca, dzwoniąca, odzywająca się i nie wiesz, czy to jest ta osoba ze zdjęcia, czy nie. O takich związkach nie ma tutaj mowy i takich relacjach. To ma być osoba realna i powiedzmy sobie, że w ostatnich dwóch miesiącach macie kontakt. Czyli jeżeli odezwała się dłużej niż dwa miesiące, dalej niż dwa miesiące, to uznajemy, że to już w ogóle nie jest związek, ani że to nie jest relacja, że to jest jakaś znajomość, z którą nie masz kontaktu, więc nic cię z nią nie łączy. Uznajemy to za prawdę. Ok? I teraz robimy lustro dla tych, co powiedziałam. Panów bądź pań. I takie tutaj postawiłam warunki, czyli po twojej stronie co jest, po tamtej stronie co jest i zobaczymy, co się w ogóle wy-, pojawi tutaj, bo ja na te czytania nie mam żadnego scenariusza, to się pojawia wszystko, no po prostu z miski, <laughs> z tej tu przestrzeni, z jakich narzędzi używam, czyli tutaj akurat krystalomancja, no karty to wiadomo, to karty to bardziej używam wszystkie moje, zrobione i, i kupne, i takie, i takie. Wszystkie, które czytam po swojemu, używam w czytaniach prywatnych, a tu Wam pokazuję coś takiego innego. Dobra, także skup się na sobie i skup się na tej osobie bardzo mocno. Trzy razy oddech, lustro. Realnej relacji, realnego związku czy małżeństwa. Zobaczymy, ile grup wyjdzie. I teraz zamkniesz oczy, jak już wylosuję tutaj te, mm, te kamyczki, to dopiero w, po otwarciu oczu wybierzesz to, co skupi Twoją uwagę. I potem będziesz cały czas przy tej swojej y, grupie, bo będę dzielić potem na grupy, ok? Czyli otwierając oczy na to, co skupi Twoją uwagę w pierwszej kolejności. Ok, zamykasz oczy. O kurde.
Mamy cztery grupy, od razu mówię. Dobra, jeszcze nie otwieramy. Nie, nie, nie. <laughs> Nie otwieramy. Otwieramy! <laughs> Otwieramy teraz. Moje misiaczki kochane. Nie mam do kogo tak mówić miło, oprócz dzieci. No to mówię do was. <laughs> Dobra, szybko. Grupa numer jeden, grupa numer dwa, grupa numer trzy, grupa numer cztery. Na więcej filmów, dłuższych filmów zapraszam na kanał o tej samej nazwie na YouTube. To dla tych, co siedzą na TikToku. Tutaj właśnie mnie trzyma czas, jest pół godziny i koniec. Dobra, lustro, zobaczymy, co się pokaże. Chwileczkę. Yy, nie ma kontaktu, nie ma nic. Z jednej strony jedno się zajmuje yy, finansami, yy, drugie rozmyśla, dlaczego to się skończyło. Tak na szybkiego ci powiem. Yy, I teraz dobra. Co ty o tej osobie myślisz? Że jest niesprawiedliwa, że cię zaniedbuje, że coś nie ma sensu. Co ona, on myśli o tobie? Myśli, że przesadzasz, myśli, że naciągasz dużo rzeczy, myśli, że troszeczkę jesteś niesprawiedliwa, jedyneczko, myśli, że masz chyba gorszy czas, skoro tak się tutaj między wami dzieje. Co ty do niego czujesz? Masz do niego bardzo otwarte serce, ale czasami czujesz się niedoceniona, zraniona, zaniedbywana yy, i brakuje ci już sił. Co ta osoba czuje do ciebie? Nie wie, co czuje. No, kolego czy koleżanko. Oczywiście mówię o tamtej osobie. Nie wie, co czuje. Nie wie. O Boże. Dobra. Co ty, jedyneczko, byś chciała od tej osoby? Żeby się odezwała tamta osoba, żeby był kontakt, żeby wreszcie coś ruszyło do przodu, żeby się otworzyła. Co tamta osoba oczekuje od ciebie, żebyś się troszeczkę opamiętała, ogarnęła, przemyślała sobie wszystko, przeanalizowała wszystko. No i chyba tutaj, żeby się ktoś z was troszeczkę zmienił. Jaka jest przyszłość między wami? Spotkanie, zaproszenie, może nawet bliskość, fizyczność. Tak to widzę w realu. Jaka jest rada? Nie przejmować się, nie myśleć negatywnie, nie wkładać sobie do głowy negatywnych myśli, nie przeżywać wszystkiego, po prostu wreszcie zająć się sobą, być w swojej energii, być w sercu swoim, robić to, co się kocha, dbać o siebie, pielęgnować siebie, dawać sobie dużo miłości i opieki, zadbać o swoje wewnętrzne dziecko, rozpieszczać siebie, robić to, co się kocha, robić, co się lubi, odpuścić całkowicie myśli na temat tamtej osoby, dać jej wolność, zostawić to wszystko i zobaczyć, co z tamtej oso- z tamtej strony się pojawi. Taka jest rada, a zrobicie, co uważacie. Eee, Dobra. Ciekawa historia tu będzie pokazana. Już to, już się nie mogę doczekać. Coś was, coś was do siebie przyciągnęło. Projekt, yy, projekt, biznes, hobby, praca, zainteresowania, jakaś nauka też być może czegoś. To was przyciągnęło do siebie albo teraz przyciąga do siebie te tematy, albo taki obszar, w którym wy teraz tutaj mm, działacie razem czy osobno, no nie wiem. Dobra. Co ty myślisz o tej osobie? Jest niesprawiedliwa, niesprawiedliwy. Nie rozumiem jego zachowania, nie rozumiem jego podejścia. Co tamta osoba myśli o tobie? Dokładnie to samo, co ty o niej. Co ty do niej czujesz? Nie wiesz, co czujesz. Już jesteś zagubiona, już tak się to, to wszystko się w tobie mieli, przewraca. Czasami jest ci, czasami zwyczajnie przykro, a czasami masz już dość tego wszystkiego, nie chce ci się już nic. Czasami to objawia się tym, że nie masz siły nawet wstać, coś robić, zająć się sobą. Co tamta osoba czuje do ciebie? Ona w sercu ma do ciebie uczucia. Tylko to jest takie bardzo delikatne i wrażliwe. To w sercu ma takie delikatne i wrażliwe, tam nie ma takiej mocy i chęci działania w twoją stronę, słuchając tylko swojego serca. Co ty byś chciała, żeby tamta osoba zrobiła? Żeby wreszcie podjęła jakąś decyzję, żeby wreszcie zrobiła coś do przodu, żeby wreszcie coś się wyjaśniło. Co tamta osoba by chciała, żeby się, żeby się stało między wami. Ogarnij się, kobieto, mężczyzno. Słyszę takie słowa. Weź się w garść, ogarnij się. Zrób coś z sobą. No tak, to ta osoba tak mówi. Przyszłość między wami. Przyszłość między wami jeszcze nie jest y, określona. Dlaczego nie jest określona? Dlatego, że przyszłości między wami nie da się ustalić, bo między wami albo jest więcej osób, albo jest jakieś są problemy, blokady, to bym musiała tylko w czytaniu prywatnym. Tutaj nie mam jasnej przyszłości co do, a to po świętach mogę, mogę zrobić, jeżeli ktoś się do mnie zgłosi. Za godzinę dwieście pięćdziesiąt złotych, pół godziny sto dwadzieścia pięć złotych i czytanie partnerskie tak samo, tak samo. Wszystko jedno, czy takie, czy takie czytanie, czy, czy inne. Stawka jest jednakowa już teraz.
To tylko mówię tak na, dla tych osób, które by chciały wiedzieć, bo tutaj jest między wami problem. Problem polega na tym, że zbyt dużo się zadziało, zbyt dużo osób tutaj zamieszało i przyszłość waszej relacji nie zależy teraz tylko od ciebie i od tamtej osoby. Nie zależy. Tu się wmieszało bardzo dużo osób. Tak to tutaj widać. I teraz yy, tutaj jest też taka informacja, że co wypada zrobić, co nie wypada, czy się odezwać, czy nie, czy poczekać, czy, czy zostawić, czy szukać sobie kogoś innego, yy, czy on tam kogoś zostawi, czy on wreszcie pójdzie w moją stronę. Jest bardzo dużo takich niuansów, które przemawiają na niekorzyść ustalenia tylko i wyłącznie w czytaniu ogólnym waszej wspólnej przyszłości, nie mówiąc o tym, co będzie między wami, dla waszej tylko tutaj grupy indywidualnie, tak? Dla ogólnej nie mogę tego wyczytać. Dla osób, które by się zgłosiły być może prywatnie, dałoby się to odczytać, ale większość z was wie już teraz, że to jest tak skomplikowane, że już naprawdę nie wie, co ma robić. A jaka jest rada? Już ci mówię, dla ciebie rada. Dla ciebie rada jest taka, żeby wreszcie uwierzyć w siebie, podnieść swoją wartość, yy, przerobić wszystkie kody, wszystkie schematy, wszystkie jakieś nazbierane yy, nieświadomie poglądy na własny temat, albo schematy, programy, które gdzieś inni ludzie powciskali tobie głęboko, nawet nieświadomie ty to trzymasz, i popracować nad pewnością i dowartościowaniem. I jeszcze jedna sprawa. Ktoś z was czuje się gorzej, bo czegoś nie ma, na coś go nie stać, czegoś nie może zrobić, albo ma jakiś brak. I w tym momencie, jak się skupiasz na tym, czego nie masz, co ci brakuje albo co powinnaś zmienić, dwójeczko, jakby nagromadzasz ten brak w sobie, tym samym ta osoba nie ciągnie do ciebie, bo ona ciągnie do braku. Kto by chciał ciągnąć do braku? W relacjach to jest tak. Kobieta jest, to tak powiem bardzo szybko, bo nie mam dużo czasu. Powiedzmy sobie, że kobieta jest tą matką ziemią, która ma dać wszystko, co związane jest z obfitością. To znaczy pielęgnować, budować gniazdo, tak? Urodzić dziecko, I wiązać wszystkich w jedno, być taką opoką, ostoją, mądrością. Mężczyzna jest po to, aby znalazł tą kobietę dla siebie. On musi ją znaleźć, on musi ją wyczuć, on musi ją y, złapać na radar, nie? Y, odszukać w nawigacji, oho, to jest ona. I teraz jak on ma, załóżmy sobie, tą obfitość poukładaną na dwóch talerzach, gdzie na jednym talerzu y, połowa dania jest zjedzona, a na drugim danie jest w całości postawione y, przed nim, to którą, które danie wybierze? Tam, gdzie kobieta czuje obfitość, pewność siebie, choćby nie wiem, jak wyglądała, choćby nie wiem, co miała i choćby nie wiem, kim była. Facet wyczuje obfitość. Facet, przepraszam, mężczyzna wybierze to, co daje mu nasycenie, tak? Co da mu spełnienie, co daje mu nasycenie, w czym on będzie mógł pokazać coś, yy, wykazać się w czymś. A jak ona jest taka krucha, yy, taka krucha myszka, bez pewności siebie, to ona jest tym talerzem w braku, gdzie połowa jedzenia albo wyparowała, albo ktoś zjadł i to, to nie jest zachęcające. I kiedyś rozmawiałam z fajnym chłopakiem i on mówił tak, kobiety, yy, mówi tak, jak ja patrzę na dziewczyny i jedna jest taka niedowartościowana, taka szara myszka, a pięknie wygląda, normalnie ma wszystko, co jej potrzeba. Yy, super figura, super wygląd, a nie ma pewności yy, siebie. A patrzę na drugą, no, no pulchna, nie? Yy, zwyczajna babeczka, a ma tą pewność siebie, to on ciągnie do tej, która ma pewność w sobie. I taka jest tutaj rada. A co yy, wy zrobicie, to ja nie wiem i też nie wiem, do kogo mówię, czy do kobiet, czy do mężczyzn. Yy, powiedziałam chyba to bardziej do kobiet. Taka jest rada. Zapracować sobie na pewność yy, siebie. Zapracować sobie na poczucie, że jestem warta z tym, co mam już teraz. Nad sobą zawsze możesz popracować, tak? Ale daj sobie na to czas, ale poczuj to, że już jest wszystko dobrze, jest wszystko dobrze. Może być jeszcze lepiej, ale jest już wszystko dobrze, niczego ci nie brakuje, tak? No taka jest rada. Dobra, lecę. <laughs> Lecę dalej, bo mi się kończy czas. Dlatego na YouTube mi się nagrywa lepiej filmy, bo ja tam nie jestem goniona, mogę nawet gadać godzinkę, tak? Mm.
Bardzo dziwny związek, relacja, gdzie tutaj jest wszystko wałkowane i uzdrawianie, i trudne emocje, i ciężka energia, i gdzieś być może jest trzecia osoba w tle, albo czwarta, albo piąta, albo dziesiąta, trójkąty, czworokąty, gdzie ktoś z Was tutaj próbuje coś wyjaśnić i, po, i też jest poczucie braku w tym wszystkim, tak? I wszyscy jesteście rozjechani. Dobra. Co ty myślisz o tej osobie? Jest w pewnym sensie uosobieniem twojego, twojego ideału, albo mężczyzny, albo kobiety. Uważasz przynajmniej tą osobę za swój ideał i myślisz, że jest twoim ideałem. Co ta osoba myśli o tobie? Dokładnie tak samo. Dokładnie tak samo. Co ty czujesz? Patrz się na te obiekty. Co ty czujesz? Co ty czujesz do, do, do tej osoby? Czujesz niesamowitą chemię, czujesz niesamowite pożądanie, przyciąganie. Iskrzy tak, że szok. Co tamta osoba czuje? Dokładnie to samo, co ty. Co ty byś chciała, żeby się tutaj wydarzyło? Chcesz, żebyście, chcesz, żeby ci coś zaoferował, żeby ci dawał znaki, tamta osoba, żeby ci cały czas dawała znaki, żeby była ta aprobata, żeby było takie pokazanie tobie każdego dnia, często, że jesteś ważna, podziwiana, tutaj trójeczko, że jesteś podrywana, że jesteś cały czas przez tą osobę wielbiona, o, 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 o. I żeby tu był taki flirt, tak? Żeby tak było wszystko fajnie. Co ten człowiek chciałby, żeby było w stosunku do ciebie, a on szuka czegoś bardzo na poważnie. On chce poważnych decyzji. Poważnych decyzji i poważnych zachowań. Stabilnych, poważnych decyzji. Albo ogólnie ma teraz taki fokus na ustabilizowanie swojego życia, albo by chciał, żebyś ty bardziej się mm, tak ustabilizowała, żebyś bardziej była stanowcza, żebyś bardziej była rozsądna. No, no nie wiem, trójeczko. Jaka jest przyszłość między wami? Yy, przyszłość między wami jest taka, że możecie się trochę właśnie rozjechać. Jeszcze bardziej niż teraz. Rozjechać, że macie tak jakbyście mieli dwa inne podejścia teraz do relacji związków. Na ten moment. Na ten moment. Możecie się troszeczkę właśnie rozjechać, czyli no może dojść do jakiegoś na przykład yy, no, jakiegoś wyznania, jakiegoś napięcia, spięcia, jakiegoś yy, delikatnego, bo to mówię, to nie będzie nagłe, jakiegoś delikatnego wyrzutu, ale tak jakby widzę, że się troszeczkę odsuwacie. A jaka jest rada dla ciebie? Właściwie to ty jeszcze nie wiesz, czego tak naprawdę chcesz. I rada jest taka, żeby jeszcze się dobrze zastanowić, czego ty chcesz. Czy nie jest też tak, że tego, czego ci brakuje, oczekujesz od tamtej strony, żeby ci dała? Czy nie jest lepiej, żeby teraz troszeczkę nad sobą, tutaj jest potrzebna praca nad sobą w tym obiekcie, popracować, ametyst, uzdrowienie, uleczenie, ciężka energia, kłopoty, problemy, kłótnie, awantury, zmartwienia, problemy, poczucie braku. Trójkąty, czworokąty, być może ktoś z Was często zmienia partnerów, partnerki i próbuje odnaleźć tutaj wreszcie kogoś dla siebie. To tutaj dla Ciebie jest taka informacja, bardziej dojrzale podejść do związków, relacji, ale to znaczy, że to Ty masz stać się bardziej dojrzała, poważna, poukładana i jak popracujesz nad tym, nad sobą, miesiąc, dwa, trzy, naprawdę się pojawia tutaj albo nowy człowiek, albo ta osoba zmieni o Tobie zdanie, podejście na lepsze. Są dwa wyjścia. Dziękuję ślicznie. Bardzo skromny obiekt numer cztery. I taki, tak mi Was tutaj jakoś szkoda, nie wiem dlaczego. Może być wodnik, bo to jest mój kamień jaspis. Jest dużo czerwonego i tutaj jest też ametyst, co oznaczałoby, że któraś z Was się leczy albo emocjonalnie, albo wewnętrznie, albo faktycznie się leczy na zdrowiu, takim fizycznym. Co ty oczekujesz? Dobra, inaczej. Co ty myślisz na temat tej osoby? Uwielbiasz ją, kochasz ją, jest dla ciebie całym światem. Co ta osoba myśli o tobie? Że jesteś czasami osobą zmienną, czasami niesprawiedliwą, czasami mm, nie masz racji, czasami się mylisz, a czasami zachowujesz się nieadekwatnie do danej sytuacji, gdzie ona może czuć się dziwnie. Co ty czujesz do niej? Oddałaś, oddałeś jej całkowicie swoje serce.
Ona należy, ta, ta osoba do, należy, czwóreczko, do ciebie, tak? Ty oddałaś, czwóreczko, jej całe swoje serce. Co ona czuje do ciebie, to samo co ty, aczkolwiek w tym momencie bym powiedziała, że ona się troszeczkę waha w tych uczuciach. Myśli sobie, poprzez te myśli na twój temat, to serce jest osłabiane w uczuciach. To jest tak jakby, a może ja się mylę, że go kocham, czy ją kocham. A może to nie jest ta prawdziwa miłość, skoro y, ten człowiek mnie y, tak traktuje, tak się zachowuje. A może ja się mylę, a może ze mną jest coś nie tak, a może ja nie powinnam się w to pakować, tak? Nie, czy nie powinienem się w to pakować? A może to nie jest ta osoba jednak, skoro są takie problemy. Takie ma uczucia. Właściwie to są jej takie, yy, to serce jest fajnie pokazane w twoją stronę, ale ta głowa teraz przejmuje kontrolę nad tym sercem. No właśnie. Co ty byś chciała, czwóreczko, żeby było między wami? Ty byś chciała, czwóreczko, żeby było lekko, przyjemnie i bezstresowo. Mm, ciekawe podejście. Co tamta osoba by chciała, a tu jest zupełnie inne podejście. Tamta osoba by chciała, żeby było poważnie, poukładanie, żeby wszystko było wiadomo, na czym się stoi, żeby przychodziły jakieś plany, jakieś wspólne ustalenia, żeby wszystko było klarowne, nie było, żeby tutaj nie było żadnego domyślania się, kombinowania, dociekania, analizowania. O to jej chodzi. Przyszłość między wami, miłość bardzo fizyczna, czyli takie połączenie obydwu osób w namiętności, w bliskości, no wiecie jakiej czwóreczki. A jaka jest dla ciebie rada? Jeżeli chcesz utrzymać tą relację, jeżeli chcesz utrzymać ten związek, należałoby się przyznać do jakichś swoich błędów. To jest raz. Należałoby też powiedzieć szczerze, czego się oczekuje. I należałoby też powiedzieć szczerze, kim ta osoba jest w twoim życiu teraz, albo kim byś chciała, czwóreczko, aby była w twoim życiu za jakiś czas. Rada dla ciebie jeszcze jest taka, aby ktoś z was naprawdę stał się tą osobą, którą wymaga, żeby była tam ta osoba. Czyli to, co uważasz, że jej brakuje, że w czymś jest zła, że coś jest nie tak, ty teraz masz to zrobić dokładnie w sobie, bo tak mi się wydaje, że ktoś z was triggeruje na zasadzie lustra tutaj. Ale jakby rada jest dla ciebie, żeby to zrobić. Czyli przykład. Ona jest zmienna, ona ciągle zmienia zdanie. Zastanów się, czy ty nie zmieniasz zdania. Jaką ty masz cały czas pozycję w tej relacji, w tym związku. Inaczej, jak ty funkcjonujesz w życiu, jak ty podchodzisz do pracy, do obowiązków domowych, do czystości na przykład w domu, do porządku w sprawach osobistych, czy ty jesteś osobą stałą, czy zmienną? To jest na przykład takie proste pytanie. Drugi przykład. Mam trochę czasu, więc tutaj się u Was zatrzymam, bo mam tutaj pół godzinki, więc jeszcze kilka minut jest. Yy, bo się bałam, że nie zdążę. I teraz tak. Yy, masz na przykład wyrzut, że za, na przykład ona ci, za, na przykład ona mi cały czas coś wyrzuca. Jakieś moje błędy, coś jej nie pasuje. Cały czas marudzi albo yy, zgrzędzi. Pytanie, jak ty funkcjonujesz w życiu? Czy nie zgrzędzisz, czy nie marudzisz, czy nie naciągasz? We wszystkich innych sprawach. W relacji z tą osobą, w relacji na przykład w pracy, w relacji na przykład opowiadając komuś coś na tle zawodowym, finansowym, rodzinnym albo samym sobie, gdzieś tam naciągając pewne rzeczy. Czy złapałaś się, złapała, złapała się czwóreczko na tym, że czasami no nie jesteś sprawiedliwa, czy czasami właśnie nie wyrzucasz innym, czy nie krytykujesz innych i czy to jest sprawiedliwe, czy to jest prawidłowy obraz, czy negatywny obraz. Ja tutaj myślę, że czwóreczka ma taki problem z dotarciem do siebie samej. I czwóreczka musiałaby wreszcie dotrzeć do tego, kim jest tak naprawdę. Docieramy do siebie poprzez myśli o sobie. Ale te myśli muszą być obiektywne, bo nie mogą być te myśli o sobie też, jeżeli ktoś ma takie bardzo mocne nadkoloryzowanie własnej osoby względem innych, to może się pomylić w tym osądzie przez samego siebie. Ważne jest teraz, żeby ktoś z Was popatrzył na siebie tak z boku.
I albo popatrzeć z boku na tą całą relację, jak ona wygląda od początku do tej chwili i czy tu, jak w ogóle ty się zachowujesz w tej relacji, patrząc z boku. Co robisz, jak się zachowujesz, co mówisz. Napisz sobie na, w, w trzech kolumnach, jak ja do tej osoby się zwracam, jak ja się z nią komunikuję, yy, co jej mówię, potem za chwilę, co względem tego, co mówię, realizuję, tak? Co mówię, co realizuję, co planuję i jak ja to potem potrafię jakoś ym, układam sobie w głowie, tak? Czyli próbuję to wszystko objąć i układam sobie w głowie. Podzielić to proszę na takie kategorie i zrobić sobie taki bilans tego, albo jeśli chodzi o tą relację, albo jeżeli chodzi o twoje kontakty z innymi na różnym polu, na różnych szczeblach, tak? To trzeba byłoby tak podzielić. Wtedy się dowiesz, jak ty funkcjonujesz w relacjach, w związkach. I weź pod uwagę, jak ty funkcjonujesz na przykład w przyjaźni wieloletniej, czy w rodzinie, jak funkcjonowała czwóreczka, czy w kontakcie na przykład z bliskimi, czy z dzieckiem, z dziećmi, yy, czy na polu zawodowym w, wobec yy, swoich jakichś tam mm, szefa, szefowej, czy podwładnych, yy, czy na przykład jeżeli ktoś z Was coś robił samemu, to jak działał jako sam, komunikując się z innymi jakimiś tam odbiorcami czy klientami. Popatrz na to, bo tutaj widzę ogromny, ja tu czuję chaos. I teraz, czy to jest w ogóle sprawiedliwe? Bo tak, jedno z Was się na pewno leczy. Jest tu bardzo dużo miłości, bo to jest kamień miłości, zauroczenia, niesamowitej, niesamowitej bym powiedziała chemii. Tylko dlaczego tutaj się leczy tylko jedno, a drugie na coś czeka? <laughs> Tego nie rozumiem. Ale dobra. Rada jest taka, żeby spojrzeć na siebie z wyższej perspektywy, przemyśleć sobie swoje własne podejście do relacji, związków i czego tak, co ty w ogóle możesz dać w tym związku, w tej relacji albo yy, w relacji, w związku jakimkolwiek, co ty możesz dać tej drugiej osobie, a czego oczekujesz, a na co cię stać, a co dajesz sobie, a co by mogła dać ci inna osoba, jakby ten związek miał wyglądać. Przemyśl sobie to, ok? Będziesz chciała, czwóreczko, to zrobisz, nie, to nie. Ja przekazałam to, co miałam, jako rada dla Was. <laughs> Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.